Dzień dobry, cześć i czołem, ja jestem Luksor i witam was w drugim już odcinku z gry Dirt Rally 2.0. Tym razem spotykamy się w miejscu, które na pewno jest wam znane, bo jest to kraj kwitnącej cebuli o nazwie Polska. I tutaj właśnie odbędzie się rajd tym oto samochodem. Czeka nas więc polski rajd samochodem marki Audi z napędem Quattro. Napęd Quattro, czyli napęd na cztery koła. I zanim ruszymy, warto byłoby sobie zmienić tutaj oponę ze średnich na twarde, bo wydaje mi się, że ona nam tutaj da, ta zmiana, dużo bieżnika w trudnych sytuacjach, gdy on byłby mocno zużywany. Pogarsza to co prawda osiągi, ale przy tym aucie raczej nie będzie za dużej różnicy. No i tak, koło zapasowe raczej zostaje jedno, można sobie ująć, zobaczcie, całkowicie, albo dorzucić jeszcze jedno, dociążając prawdopodobnie tył dla tylnonapędowca pewno w sam raz. Tuningów tu też nie mało, bo można tu sobie dyferencjały czy długość biegów zmienić, a auto to ma krótkie biegi i trzeba też dawkować tego gazu <laughs> spokojnie, bo ponad 500 koni na tutaj pokładzie robi swoje w warunkach polskich, no to się nie ma gdzie rozpędzać chyba. Trasa, którą będziemy jechali, ma 7 km, a miejscowość to Józefin, więc 7,03 km do przejechania w ładnej, bezchmurnej pogodzie. Łęczna County, tak nazywa gra tą miejscowość. No nie wiem, czy istnieje. No to ruszamy, słuchajcie, zobaczmy, jak nam pójdzie.
Start, 6 prawy, otwiera długi przez szczyt do powoli, asfalt, 50, skręt, 1 lewy, otwiera, nie tnij długi. Powodzenia.
Dziękuję bardzo i tak samo jak w poprzednim odcinku, również i w tym będzie moje trzecie oko. Rewolucyjnie, naprawdę bardzo fajnie ciepło się przyjęło, też mi się to podoba. Oraz moja nowa kierownica Logitech G923. Pierwszy bieg wbity i jeszcze jeden disclaimer. Mój statyw opada, więc muszę czasem go poprawiać. Co chwilę pewno będzie mi to przeszkadzać. Także tyle, <laughs> możemy jechać.
5, 4, 3, 2, 1.
A, cały chód jest wyłączony, więc będzie realistyka 100%.
Start. Prawy otwiera, długi przez szczyt, do zwolnij, asfalt 50, zakręt 1 lewy, otwiera, nie tnij długi.
No i już pierwszy zakręt, koła zablokowane, pulsacyjnie hamowane troszkę.
160, nie tnij. 2 prawy wokół beli 50.
Było gorąco, ale już jest ok. Zobaczcie, jaki to jest dzik, to ma strasznie krótkie biegi, trzeba spokojnie dawkować gaz, bo inaczej można łatwo wylecieć na zakręcie, albo gdzieś się indziej rozbić.
Nie tnij, 1 prawy wokół beli do skręt, nie tnij, 1 lewy, śliski próg i nawrót lewy, nie tnij.
O, widać, widać, że dzik, nie?
3 prawy i 3 lewy ślisko.
<laughs> Aż zgasł.
Do skręt, nie tnij, 3 prawy otwiera długi 100.
Co to w ogóle za trasa, zobaczcie, z jakichś Dakarów żeśmy wrócili. O, już zahaczył. Z jakichś Dakarów żeśmy wrócili, a tu w Polsce każą nam pomiędzy beczkami jeździć, kurczę.
Skręt ukryty 4 prawy bardzo twardy długi, zacisk 50.
<laughs> Zacisk w prawo.
On ma krótkie biegi, dwójeczka jest super krótka, jedyneczka też, trójka też, czwórka już tak względnie, na piątce tu można przejechać cały rajd.
Płasko, hopa do hopa. Powoli 30. 6 lewy, 30, skręt 1 lewy.
Nie no, żartuję, czwórka, piątka to chyba najczęściej używany bieg tu będzie teraz. Dobra, hamuj.
30, 6 lewy, bardzo długi, 120.
Więc musimy słuchać pana, bo inaczej łatwo wypadniemy.
5 prawy, długi, 80. Środkiem przez skrzyżowanie do 5 lewy zacisk 4. I 6 prawy otwiera 80.
O.
5 lewy, długi zacisk 3 do 5 prawy otwiera przez szczyt.
Zobaczmy, jak wygląda to przez chwilę z trzeciej osoby.
Do 5 lewy, do 4 prawy, długi otwiera przez szczyt 80.
Z trzeciej osoby zdecydowanie troszeczkę gorzej się jedzie. Jest to, znaczy w tym przypadku akurat, tak mówiłem w zeszłym odcinku, miło się może na to patrzy, ale ciężej jest wyczuć, kiedy się skręca.
4 lewy, długi zacisk hopa 50.
Tego przodu tak bardzo nie widać. Z wewnątrz już jest wygodniej.
Szczyt i płasko lewy otwiera 6 lewy przez szczyt 50.
No ale do oglądania w sam raz, co nie? Dobra, wracamy z powrotem do środka, poprawiamy mikrofon, bo trochę mu się opadło.
Szczyt, hopa i 4 prawy.
I jedziemy dalej.
Otwiera długi przez dużą hopę 30. Skręt 4 prawy, bardzo długi 30.
O, hopa. Cztery prawy skręt, bardzo długi.
5 lewy, długi zacisk 3, 120.
Oho!
Ostrożnie, powoli, 6 prawy.
Ło! Powoli, ostrożnie powiedział. Czego tak szybko jedziesz? Odpalaj to. Uff, jaki szalony. Dobra. O, aż się obrócił. No i drzewo. Strata czasu. Będę ostatni. <laughs> Co za rajd. Teraz trzeba przyspieszyć.
Do 6 lewy i skręt ukryty, 1 prawy zacisk.
Skręt ukryty.
Otwiera przez szczyt, 6 lewy długi, do 6 prawy bardzo długi, otwiera przez szczyt 50.
A! Kurde moje pole. <laughs>
Otwiera przez szczyt do 6 lewy długi, do 6 prawy bardzo długi, otwiera przez szczyt 50.
Mówił skręt ukryty przecież. Trzeba nadrobić trochę.
5 prawy przez hopę do 6 lewy. 30. 6 prawy długi przez szczyt do 6 lewy długi zacisk przez skrzyżowanie.
Hopa! Ło! Gorąco? Bardzo.
Otwiera długi do 5 lewy do 4 prawy przez szczyt długi. Do 6 lewy przez szczyt otwiera przez hopę. Do 4 prawy.
No nie powiem, rajdy w Polsce nie są wcale takie proste.
50 powoli szczyt do skręt 1 lewy asfalt 80.
W tym Dakarze było łatwiej, gdzie tam byliśmy. <laughs> Nie, to nie był Dakar. Dobra, hamuj, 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 hamuj. Ludzie patrzą.
6 lewy przez szczyt długi zacisk skręt 1 lewy szuter i 5 prawy długi.
Dobra, było ładnie. Będą tam klaskać będą. <laughs> Prawo, lewo, przepraszam, lewo, dobrze. Samir, you breaking the car.
Do 5 lewy przez wybój, do 6 prawy.
Hamuj, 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 drzewo, drzewo. Uff, dobra, blisko.
Do 6 lewy bardzo, bardzo długi, otwiera przez szczyt hopa, do 6 prawy długi. Do 6 lewy, do nie tnij, 5 prawy długi. Otwiera przez szczyt do 5 lewy długi zacisk 4, 50. 5 prawy bardzo, bardzo długi przez skrzyżowanie do 6 lewy przez szczyt długi do 6 prawy długi. Otwiera przez szczyt 50. 6 lewy do 6 prawy do 6 lewy.
<laughs> Nie nadążam mówić, za szybko jadę.
140 przez wyboje.
Przez wybój, ale szybko jadę.
Prawy przez szczyt hopa otwiera przez szczyt i hopa długi.
120 ponad.
Do płasko szczyt hopa 50.
Oj, znowu hopa.
4 lewy wąsko 80.
Uff. Ale kierownicę wyrywa przy takich hopach.
Płasko szczyt hopa 100.
Dobra, opanowany. O!
Płasko szczyt 50, 5 prawy skręt, 4 lewy asfalt.
Hamuj, hamuj, hamuj. Dobra. Uff, wracaj mikrofon na górę. <laughs> Ja tu jadę.
Do 6 prawy przez metę, dohamuj.
Przez metę. Oj, trochę przez barierki jakieś. Meta, meta, meta. Znaczy w sensie koniec mapy, żeby się ktoś nie pomyślał. <laughs> Dobra. Jesteśmy. Czas nie jest dobry, ale przynajmniej dojechałem. A, tak kierowca robi. No to był mój pierwszy taki...
Trudny etap, ale mam wrażenie, że szybko go pokonaliśmy.
No 5 minut to chyba nie jest dobry czas. Zobaczymy. 17 miejsce. No, nie mam co liczyć na pierwsze <laughs> miejsce w początkach mojej rozgrywki właśnie w tą grę, ale zgrzałem się i to dość mocno. Jak na pierwsze jazdy nie wyszło tak źle. Myślałem, że będę ostatni albo przedostatni. 5:35. No tam dwa momenty kojarzę były takie słabe, ale zobaczcie, no nie wyglądało to źle. Ten początek w ogóle jazdy pomiędzy belami jakimiś. Auto miało dużo mocy. Momentami walnąłem mu tak w gaz mocno i to mnie też trochę zgubiło, bo ja lubię taki wcisk czasem. O, ten zakręt był to <laughs> w ogóle dobry. No rozbił się trochę, widać jak pięknie się powgniatał. I zabrudził też przy okazji. No 17 miejsce to jest strasznie daleko w tyle. No ale od czegoś trzeba zacząć, prawda? Ach, trzeba, trzeba. To był rajd polski. Ale mamy tutaj dużo więcej możliwości, bo możemy sobie przejechać historyczne czy inne rally crossy, więc myślę, że spotkamy się jeszcze na tym dyrcie w innym trybie, bo zeszłym razem była próba czasowa, a tym razem rajd. A rajd w Polsce. A jeśli chcielibyście coś konkretnego zobaczyć w tej grze, komentarze do waszej dyspozycji. A tymczasem dziękuję bardzo za obejrzenie. Do zobaczenia. Cześć i czołem.